Drodzy bracia i siostry, Słowo Boże mówi, że Jezus jest pierworodnym między wielu braćmi. Jeżeli zatem jesteśmy braćmi, siostrami Jezusa, to i Maryja jest naszą mamą. I to jest dla nas zwykle jasne. Ale przecież tak samo Józef jest naszym tatą. I myślę, że dzisiejsza uroczystość to jest dzień, kiedy mamy doświadczyć Jego ojcostwa. Możemy zwracać się do świętego Józefa, prosząc go, żeby tak jak opiekował się kiedyś Jezusem, dzisiaj opiekował się nami, nami osobiście, mną, tobą, ale także Kościołem Świętym, którego jest patronem. Święty Józef pokazuje nam też, w jaki sposób słuchać Słowa Boga. To jest człowiek, który nie dyskutował ze Słowem Pana Boga. On też nam pokazuje taką drogę do pokoju naszego serca, pokoju naszego życia. Bo ileż problemów sami sobie mnożymy i robimy, kiedy wiemy, że mamy coś zrobić, ale zwlekamy i się 1000 razy zastanawiamy, a może tak, a może tak. Niepotrzebny zamęt wprowadzamy w swoje życie, a święty Józef pokazuje nam to, że kiedy wykonuję to, co mówi Pan Bóg, kiedy ja wykonuję to, co mówi Pan Bóg, kiedy idę za tym, to jestem człowiekiem pokoju. Okazuje się to dużo prostsze niż ciągłe dyskutowanie, uciekanie przed wolą Bożą, próbowanie tak, żeby trochę po swojemu to zrobić. Uczmy się tego od świętego Józefa. W Ewangelii święty Józef okazuje się także człowiekiem bardzo szlachetnym, dlatego że chciał wziąć na siebie wstyd z powodu tego, że Maryja poczęła dziecko poza małżeństwem. Dlaczego święty Józef Maryję chce oddalić potajemnie? Bo gdyby chciał coś zrobić oficjalnie, to by nie mógł ją oddalić, kiedy okazało się, że poczęła dziecko. Tylko zgodnie z prawem Mojżesza musiałby ją publicznie oskarżyć i by została zabita, ukamienowana, ukarana śmiercią za cudzołóstwo. Kiedy Józef chce Maryję oddalić potajemnie, no to bierze na siebie ten wstyd, bo to wtedy wygląda zupełnie inaczej, czyli ma z nią dziecko, a ją oddala. To wtedy ten wstyd spada na niego, a Maryja jest bezpieczna. To było działanie Józefa. Jednak wiadomo, że Józef nie mógł wiedzieć, jak Jezus się począł, że począł się z Ducha Świętego. I próbuje w tej sytuacji zrobić to, co jest według jego sumienia najlepsze. Nawet wtedy, kiedy wygląda na to, że Maryja zawiniła, nawet wtedy święty Józef nie chce jej oskarżać, obciążać, tylko bierze obciążenia na siebie. Moi drodzy, bądźmy ludźmi podobnymi do świętego Józefa.